Cześć, witam Was, Mateusz Kwiatkowski ponownie w dniu dzisiejszym. Tym razem nie jest to live, jest to film, który nagrywam. Wrzucę go sobie na YouTube'a, na mój kanał, później go podlinkuję pod stronę, którą stworzyłem. Ta strona, jedna to jest, stworzyłem dwie, tak? Jeden to jest taki fanpage, do, tu fanpage, grupa, tak? Grupa, do której zapraszam wszystkich chętnych, nie tylko przedsiębiorców, bo nie chcę gdzieś tutaj wchodzić w kompetencje, czy, czy też jakąś konkurencję niektórym osobom, które prowadzą gdzieś tam strajk przedsiębiorców i tak dalej. Ale chciałbym, żeby była taka grupa publiczna, gdzie wszyscy będą mogli się wypowiedzieć o swoich pomysłach. Być może ktoś to zauważy, ja tutaj nie będę nikogo wykluczał, no chyba że będzie to faktycznie jakaś osoba, która będzie specjalnie siała ferment, zamiast wrzucać jakieś dobre, dobre pomysły i zamiast dyskutować. Nie chcę doprowadzić do tego, żebyśmy byli uważani po prostu za hołotę, także będę się starał na tyle, na ile mam czasu tego pilnować. Ta grupa nazywa się Przedsiębiorczość, myślnik komentarze i działalność. I tutaj możemy sobie, może sobie każdy, że tak powiem, wejść, dodać sobie to, polubić, należeć, cokolwiek, cokolwiek będziecie chcieli, jeżeli to odniesie jakąś tam skuteczność, to, to bardzo proszę. Tu możemy zrobić wszystko, tak? Drugą stronę to otworzyłem już typowo pod siebie, to jest przedsiębiorczość, polityka, prawo, komentarze Mateusz Dariusz Kwiatkowski. To jest moje, chcecie, polubcie, obserwujcie, nie chcecie, to nie. Nie każdy musi mnie lubić, nie każdy musi się zgadzać z moim zdaniem. Dlaczego jestem tutaj? Bo tak jak obiecałem, będzie drugi film, tym razem o restrykcjach, o które prawdopodobnie zostaną niestety dalej wprowadzone. Zaczyna mnie to bardzo martwić, ponieważ słyszymy, słyszymy od pana premiera Morawieckiego na chwilę obecną, że i od ministra Szumowskiego, że szczyt w tym momencie przewidują już na przełom maja i czerwca, czyli zaczynam myśleć, że po prostu te wszystkie liczby to jest naprawdę wróżenie z fusów, bo to jest wróżenie z fusów i gadanie, że byłoby tyle czy tyle zachorowań, gdyby nie restrykcje, które wprowadzili, to też jest, że tak powiem, dla mnie czary mary i tylko domniemanie, nie można tego w stu procentach stwierdzić, więc jest to gadanie. Co do restrykcji. Jesteśmy w tej chwili naprawdę już mocno pozbawieni wolności. Ja prowadzę dwie firmy, jedną działalność gospodarczą jakby jednoosobową, aczkolwiek też zatrudniam jakieś tam osoby. Drugą, druga firma to jest spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, w której jestem jednym z udziałowców i prezesem w tej spółce.
Nie załapaliśmy się na żadne pomocy ze strony rządu na chwilę obecną i, i nie wiem, czy się załapiemy, bo <laughs> wszystko jest takie nieprzewidywalne w tym, co robią, że to jest coś, coś niesamowitego na chwilę obecną. Niestety gdzieś tam musieliśmy zredukować troszeczkę zatrudnienie i tak dalej, żeby próbować przetrwać. Wiadomo, to jest spółka, to są leasingi i tyle. Kto, kto się interesuje, może zajrzeć, zobaczyć, czym się zajmuje. Nie mam nic do ukrycia. Teraz co do, do dalszych restrykcji, no na chwilę obecną już mamy jakieś tam paradoksy, kuriozalne restrykcje, że nie możemy wchodzić do lasu, czyli na przykład, czy, czy musimy iść, nie wiem, dwa metry od, od naszej żony, dziewczyny, czy kogoś z rodziny, to jest dla mnie nieporozumienie, ponieważ w domu i tak się znajdujemy blisko. Zamknięcie lasów, gdzie my mamy podobno budować swoją odporność i musimy być odporni. Um, nasze organizmy muszą budować swoją odporność, to, to, to nam się zamyka możliwość pójścia do lasu, czy choćby biegania. Chociaż na początku było mówione, że tak, e, można iść pobiegać dla zdrowia psychicznego, nie dla, e, nie dla poprawy mm, kondycji, tak? No, panie ministrze Szumowski, bo to pan powiedział, dla mnie to jest jakieś dziwne stwierdzenie, ponieważ kondycja to też, to też nasza odporność i e, tworzymy ją między innymi dzięki temu, że się ruszamy, dzięki temu, że coś z naszym organizmem robimy, a nie tylko siedzimy i jemy. I tyjemy, bo to też jest, e, otyłość jest też chorobą współistniejącą, chciałem przypomnieć. Dalsze kuriozalne zalecenia, które prawdopodobnie będą, bo słyszymy już, już o maskach, a jak słyszymy, że ma to, że tak powiem, szczyt epidemii w Polsce ma przystąpić na przełom maja i czerwca, to już wiemy, że część z, duża część z firm nie, nie przetrwa tego okresu. Prawdopodobnie spółka, którą prowadzę, również nie dotrwa. Chociaż liczę na to, że, że jakoś się uda. Być może bunt ludzi sprawi to, że, że w pewnym momencie się okaże, że jednak gdzieś tam zaczynają te obroty chociaż troszeczkę rosnąć, bo w tej chwili jesteśmy naprawdę, naprawdę poniżej jakiejkolwiek kreski. I teraz słyszymy od ministra Szumowskiego, że jeszcze idziemy w kierunku maseczek, że prawdopodobnie rozważają tam wprowadzenie maseczek, a przypominam wywiad z ministrem Szumowskim w radiu R M F F M, gdzie po prostu się z tych, z tych maseczek śmiał, tak? Z tych maseczek się śmiał, podobnie W H O nie zalecało, teraz okazuje się, że jednak W H O zaleca. I tutaj nie dziwię się prezydentowi Trumpowi, który, jak wiemy, jeżeli śledzicie wszystko, to ostatnio oskarżył W H O o korupcję. Ja się nie dziwię, bo jeżeli zmieniamy takie zalecenia, nagle się to zmienia, to zmienia się to z uwagi na coś i przypuszczam, że jest to gospodarka chińska. Podzielam opinię prezydenta Trumpa, być może to jest prawda, e, aczkolwiek nie jestem w stanie tego niestety ocenić, bo nie jestem tego aż tak blisko, więc nie wiem. Natomiast, tak jak mówię, no, jeżeli chodzi o Polskę, najpierw pan minister Szumowski się z tego śmieje, a teraz y, idziemy w tym kierunku. E, To jest, to jest już chore, to jest już chore, boję się pomyśleć, jakie restrykcje będą wprowadzone kolejne, bo gospodarkę mamy zamrożoną, nie jesteśmy w stanie zrobić nic. Firmy nawet, które funkcjonują jeszcze, czyli moja firma jakby działa, tak? Ale co z tego, że działa, skoro tak naprawdę no nie ma popytu w tym momencie, no bo jeżeli ludzie nie wychodzą z domu, nie mogą wychodzić z domu, to, to nie będzie popytu na pewnego rodzaju usługi czy pewnego rodzaju handel, tak? Wiadomo, apteki będą funkcjonować, bo, bo teraz to jest szczyt, tutaj, tutaj apteki jak najbardziej zarabiają, tak? Sklepy spożywcze też, bo do sklepów spożywczych możemy wyjść, ale jak widzimy też koszty swoje zwiększają, uruchamiając je na dwadzieścia cztery godziny, bo nie są w stanie obsłużyć tylu klientów w ciągu normalnego dnia pracy, jak obsługiwali wcześniej, a więc i koszty wzrastają, no bo jeżeli uruchamiamy te sklepy na noc, no to wiadomo, że, że one muszą też generować jakieś, jakieś większe koszty, a tutaj nam się funduje jeszcze kolejne przypuszczenia o restrykcjach. Tarcza antykryzysowa na chwilę obecną nie działa totalnie. Nie wiem, co będzie dalej. No i tyle. A my dajemy się gdzieś wkręcić w jakąś grę dla mnie polityczną, gdzie tak naprawdę, jak, jak jesteśmy w stanie zauważyć, gdzieś w Sejmie cały czas walczymy o jakieś wybory, żeby się odbyły koniecznie i tak dalej, i tak dalej. Są przepychane znowu kolejne ustawy, rozmawiamy o podatkach i tak dalej. W momencie, gdzie jesteśmy w, w szczycie jakiegoś kryzysu, gdzie zamrożono gospodarkę, gdzie nic nie działa, o przedsiębiorcach się totalnie zapomniało, o ludziach, którzy zostają zwalniani z pracy, się zapomina. No i, i, i tyle. Więc tak, na chwilę obecną myślę, że ten, to, to, to będzie na tyle. Ja jeszcze dzisiaj, tak jak powiedziałem, nagram, może to będzie live, może nie, na temat strajku przedsiębiorców. Co nieco wrzucę, wyrażę swoją opinię. Zobaczymy, jak to będzie wychodziło. W tej chwili będę obserwował dalsze poczynania naszego rządu i a co się będzie działo, bo jest to już naprawdę skala bardzo, bardzo, bardzo niebezpieczna i niestety niedługo niektórzy po prostu będą musieli zastanowić się, za co zapłacić czynsz, za co spłacić jakiś tam kredyt i co gorsza, za co kupić, nie wiem, co, coś do jedzenia.
No bo tak to będzie po prostu wyglądało, a naprawdę jeżeli to będzie tak długo zamrożone wszystko, to nie jesteśmy się w stanie z tego wygrzebać. Nie ma, nie ma szans, bo, bo to będzie budowanie gospodarki, tak jak powiedziałem już kiedyś, totalnie od podstaw i, i totalnie od zera, a nie, a nie jak funkcjonującą firmę, ponieważ ludzie też na początku będą się bali wychodzić, ponieważ rząd wprowadził tak straszną panikę, tak przekazuje informacje, do tego jeszcze zamieszały, wmieszały się media, że, że to jest coś, coś, coś okropnego. Panikujemy w momencie, kiedy nie powinniśmy panikować, nie zapoznajemy się z faktycznymi danymi i tak dalej, i tak dalej, tylko słuchamy niektórzy T V PiS, tak, niektórzy gdzieś tam T V N i tak dalej, ale informacje w każdej z tych telewizji, jak zauważyłem ostatnio, są bardzo, bardzo, bardzo podobne, jeżeli chodzi o pandemię, epidemię. Ja nie twierdzę, że COVID dziewiętnaście jest lekką chorobą, bo jest ciężką, ok, powoduje jakieś tam ciężkie powikłania. Ja twierdzę, że nie jest to zakres pandemii bądź epidemii, bo, bo, bo nie ma aż tylu przypadków tej choroby i takich i, i, i tylu przypadków śmiertelnych, żeby aż, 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 aż tak szaleć i aż tak się obawiać. Pamiętajmy, że wiem, no ktoś mnie tutaj pewnie zaraz zhejtuje, że jak możemy porównywać to do raka i tak dalej, ale rak też jest ciężką, okropną chorobą, chorobą, gdzie ludzie się męczą jeszcze bardziej i jakoś w tym momencie o raku nie rozmawiamy. Także yy, przedsiębiorcy, trzymajcie się, pracownicy, trzymajcie się, yy, za was trzymam też kciuki. Yy, każdy z nas się zastanawia, co będzie jutro, śpi coraz mniej, zapewne. Yy, Wszyscy, co na coś chorują, mają problemy z receptami i tak dalej, i tak dalej, bo tu mi nikt nie powie, że wszystko funkcjonuje prawidłowo, bo nic nie funkcjonuje prawidłowo, jakieś telewizyty są robione i tak dalej. Ludzie, którzy łamią się psychicznie już w tej chwili, bo przecież ileż można w domu siedzieć, nie mogą skorzystać też z psychologa czy psychiatry bezpośrednio, tylko też jakieś wszystko jest na telefon. To jest, to są, to są jakieś pseudodziałania tak naprawdę, które na dobrą sprawę w moim mniemaniu i w moich oczach nie pomagają, a doprowadzają społeczeństwo do szaleństwa, uzależnienia od rządu w jakiś sposób i do tego, że oddanie nam odrobinę wolności w tej chwili będzie dla niektórych znaczyło, że o matko, co dostali. Nie. Jesteśmy wolni, mamy prawo z tego skorzystać. Nie ma wprowadzonego stanu, tak jak powiedziałem, żadnego nadzwyczajnego, chociażby stanu, stanu klęski żywiołowej. Rząd się tego obawia, nie ma pieniędzy po prostu na wypłatę odszkodowań.
I nie ma pieniędzy, żeby finansować państwo przez taki czas. Więc zastanówmy się, do czego to doprowadzi. Bo to jest problem i nie rozumiem, naprawdę nie rozumiem. Ja jestem naprawdę apolitycznym człowiekiem na chwilę obecną. Jeszcze gdzieś tam wiadomo, że na kogoś głosowałem. Natomiast, tak jak mówię, jestem w tym momencie po prostu przeciwny temu rządowi, który w tej chwili jest, z uwagi na to, że dla mnie złamał wszystkie normy, jakie mógł złamać, tak? I robi to od początku. Już jakiś czas temu powinni ludzie w Polsce się zastanowić i, nie wiem, być może wyjść na ulicę. Wychodzili zresztą, jeżeli chodzi na przykład o sądy i tak dalej, choć wiadomo, według mnie, bo przeżyłem troszeczkę i cały czas mam styczność z sądami, niesądami, prokuraturą, policją. To źle działa. To źle działa, ale to nie powód jest do tego, żeby wprowadzać takie zmiany, jakie chciano wprowadzić, bo to jeszcze bardziej w moich oczach pogorszyłoby sytuację, a nie polepszyło. Zresztą do prokuratury mam też bardzo dużo do zarzucenia, a jest pod rządami, jakby nie patrzeć, naszej partii rządzącej, pana Ziobro. Nie wiem, być może kiedyś mnie za to kara spotka, bo wypowiadam te nazwiska i na chwilę obecną jeszcze się nie obawiam. Nie wiem, jak będzie, nie wiem, jak będzie kiedyś, czy spotka mnie za to coś złego, czy nie. Ale to się okaże. Na chwilę obecną chcę obronić, że tak powiem, swoje prawo do wolności, tak żeby mógł prowadzić swoją firmę, jedną i drugą, żeby to mogło funkcjonować, tak żeby mógł widywać swoją córkę e, chociażby i tak żeby miał pieniądze e, na to, żeby, żeby jej coś kupić i tak dalej, i tak dalej. Nie mówię o rachunkach, alimentach i tak dalej, bo to nie ma sensu. E, także mam nadzieję, że gdzieś tam podzielacie moją opinię i w końcu się zbierzemy wszyscy i coś z tym zrobimy. Tylko błagam Was. Nie chcę, żeby ktokolwiek uznał nas za hołotę jako przedsiębiorców, bo my mamy dawać przykład. Pozdrawiam serdecznie.